Love is as real a force as gravity.
Witam wszystkich zgromadzonych.
Try it once in a while.
Dzisiaj niestety znowu bez kamerki. Jutro się postaram coś z kamerką nagrać, ale dzisiaj już jest 22 jak nagrywam. I były prośby Aureliona Sola. Chyba nie mam odcinka na kanale z niego. No ale go nie mam kupionego, dlatego gram na innym koncie. To jest konto chyba Gold 5, więc powinno być ciekawe gierki, że tak powiem. I ładny skinik jest.
What is the definition of underwhelming?
Może być trochę tragedia, ale poradnik oczywiście jest. Ukryte konto na Korei. Milion punktów. Kassadin jest tak głupi. Rzuca te kół cały czas i was zabija, no i tak to wygląda. Spróbujmy go wyrzucić z tej linii. Nie, no nie chcę puszować jak świnia, no ale Aurelion taki ma playstyle, no. Puszowanie jak świnia. Go jeszcze nie ma w ogóle nawet. Dobijesz go.
Illuminate.
Dobra. No będzie mieć problem, żeby pod wieżą podobijać.
Congratulations. You have earned my contempt.
Oj, niepotrzebny atak z wieży. A co jest nie tak z tą wieżą? LOL! Jak jestem kurwa głupi. A czemu mnie ta wieża atakowała? Jeszcze nie mam Deathfire'a na sobie. No to dobry main Aureliona. Maestria milion punktów. On teraz troluje trochę już.
The star's birth is as violent as it is
No i muszę drugie te ciastko zjeść, bo zaraz umrę. Od ganku jakiegoś. Dobra. On mi w ogóle przerywa TW swoim Q. A to niezłe kontry koleś wynalazł.
Plenty more to come.
Nie wiem, sobie nie wrócić do bazy. Boję się tego Ramusa, jak cholera.
With a few more basic elements, I could really make this place shiver.
Puszuję jak kretyn.
You are woefully underprepared.
No ma potę jeszcze. No, puszuję to i uciekam stąd. No, spieprzamy. Mam teraz to mogę z bazy szybciej wrócić. Nie, dwa ataki, tak spieprzym, że szkoda gadać, naprawdę. Nie wiem, co się stało.
Always leave them begging.
Na topie zabijają. Będzie jeden za jeden. O, nie stamtował źle. Tak, i pójdziemy sobie w te takie strzelanie.
How about manners?
Nie. On to egzekutuje, te milion. Idź sobie z tej linii.
Suns never burn for the benefit of dust.
Tak zawsze działo, że on mu zabierał te... Nie wydaje mi się, żeby tak zawsze działało.
Is there a wish on a star?
No, teraz było ładnie. Tylko sobie wróci teleportem pewnie, chcę szybko spuszować. Może idziemy na jakiś rotato. Do bota na przykład. Jaki to ma zasięg?
Your words.
Ale zajebiste gangi logopeda.
They are merely dust.
Jeszcze i fleszyka spaliliśmy. On tu z Ramusem się spotkał.
There are countless colors, but I suppose a single rainbow is a good start.
O nie.
Time to gather the necessary matter.
Dobra, on jest do zabicia, nie?
Be bright.
Nie wiedziałem, czy to dobije to dota, więc wolałem nie ryzykować. Many nie. No, stracę farmę na midzie, no ale...
Stars are of the united.
Nie wiem, pierwszego tureta i tak nie weźmiemy raczej. Chociaż... Po co ja to włączę? Nie, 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 mapka wraca. Nie dam rady. Ja się muszę wycofać. No troszkę faremki stracimy, ale był roaming zajebisty, dlatego Aureliona widziałem, że grają, więc teraz w mecie, ale Talia jest od niego lepsza moim zdaniem. O nie, nie, idzie ten. Spieprzajcie, ten zdąży wrócić, ja też zdążę. On nie ma szóstki, więc się obstra ten Kassadin. My idziemy tak, w to i to widziałem, że składają.
Put it on my tab. The name's Pantheon, with a P.
To jest fajne, bo to się daje many, co jest bardzo ważne, ale też mogę Q w czasie lotu rzucić? Mogę, spoko. Dobrze wiedzieć. Nie byłem pewny, czy na pierwsze rzucać.
I see universe drained of light and heat.
Te takie kolce lodowe. No tak, jakoś słabo farmi ten ziomek.
Not even a story you will survive.
To się opłacało te dwa tower hity, bo chyba traci przez to trochę minionów. Tego dalej nie ma tutaj. No, dobre dobijanie logopeda.
This one has a little spark.
Ile to dobije? Jak ma 25 zdrowia? Aha, okej. Myślałem, że więcej troszeczkę.
To atoms! Not everyone shines brightly enough.
Miałem reda teraz, tego mogę połkować. No, muszę też uważać na ten mana pool mój. O nie.
Targon's magic is crude, but potent.
Nie no, mógłby mi pomóc ten ziomek, nie? Mi tutaj gonią trochę. Ale go przeczytał logopeda. Nie wiedziałem, czy mogę w niego turnąć, ale tego Ramusa się trochę boję. Jak się zbugował ten Rel, co się dzieje? Padaczka w czasie lotu. Kassadin nie ma flasha, zajebiście wyszło. No, macie Merkury będą musiały zostać kupione, że tak powiem. Na 100%. Bo jest ten taunt 5-sekundowy.
Targon has used me as its weapon for far too long.
Szkoda się Twitch teraz wywalił. Już mieli przewagę na tej linii. I dał kilka Kassadinowi głupiego. Ja pierniczę, co oni robią tam? Zobaczcie, jakie Kassadin free fragi zdobył, oni są ślepi? Zabiję chyba Fiora, ale dobry flash w miejscu.
What a pity.
Dobra, to musimy go spaniszować i przynajmniej mu farmę trochę okryć. To jest właśnie tego nienawidzę w tej grze. Wy się staracie, robicie fajne fragi, a taki Kassadin, nie wiem, do domu przychodzą z tymi killami.
I tried to like you.
Aha, minionów tu już nie ma. Nie, nie rozumiem sam, jak to W trafia, a nie trafia.
My hearts.
Jakby mi się udało tutaj pierwszą wieżę zabrać. Tylko znowu muszę uważać na tego ptaszora. No i co sobie kupiłeś?
Shine.
300 itemów nowych. Sponsorowane przez pana Lessina i panią Fiorę. Nie wiem, czy mam z nim szansę już teraz. Raczej nie mam. Nie mam MR-ów, widzę. Fajnie, że mi tu wszyscy przychodzą. Dobra, nie piszę. Bądźmy mili w tej grze, ale już zacząłem się trochę irytować.
Know when to make an entrance.
Co ty chcesz zrobić tutaj, ziomek? Ja muszę cofnąć teraz. O, ładnie. Coś długi cooldown miał ten ziomek. Co jest te cool nie trafiło? Nie wiem, czy mi wieży nie mogli zrobić.
I've seen enough.
Ile to kosztuje? No, spróbujmy jeszcze zostać. Rammus był na topie.
This will make them stare.
Jakieś roamingi by się przydały, ale tepnął teraz ziomek. Nie ma teleporta Kassadin. Nie ma itemku jeszcze.
Put on Mount Targon's tab.
To będzie dobre. Jak już to na topa gdzieś, znaczy na bota gdzieś tepnę. Dobra. Pędzę.
Is my True enemy.
Nie mówcie, że jej nie dogonię.
Smolder, then implode.
Trochę to jest irytujące, że sobie tak biegają i się nie da zabić. A ta mnie zostawiła w ogóle.
I
Nie wiem, ta Zyra mnie zostawiła, stwierdziłem, ja Erkę. Ja mam manę. Właśnie nie wiem, czemu ona Erki nie wcisnęła. Tu było tak dobre miejsce na Erkę, tego Kassadina by na pewno złapała. No ruszam tą MF-kę znowu. Dwa summonery jej spaliły. Mana and Range to kosztuje chyba 120 many, a miała 150. Na pewno nie więcej niż 150. No dobra, nie będę już chyba narzekał, ale dziwne to było trochę. Fajnie AP też tej MF zostało. Już chciałem ją dobić. No nie mam dużo tych dipsów. Mam dobre DPS, ale dipsów nie mam.
stars.
On nie ma many teraz. No ale ucieka, no właśnie. Dobra, na razie przynajmniej na większości mapy wygrywamy. A jeszcze go nie trafiło to.
Starfire cannot fix.
Już tu Ramusy pewnie idą?
Planetary life, the insufferable byproduct of dim stars.
Zrobię tak, nie przyjdzie nikt tak do 5 sekund. Spoko, pierwszy turecik. No ale to jest do potrenowania, nie... Trzeba dużo rzeczy patrzeć tym Aurelionem. Tam jakieś kulki latające. No już mi tyle nie bijesz, ziomek, ile byś chciał. Nie, może na topa przyjdę.
Melt.
Spróbujemy go zabić. Nie mam dipsu za bardzo, ale może.
As Targon's influence wanes, mine grows.
Zajebia to. Nice roam. Nie wiem, czy to było takie sarkazmik, czy naprawdę mnie pochwaliła. A Kassadin jest na bocie, tak obstałem.
The stories they tell about me, they're probably true.
Tu idę warda i spadam stąd. On gdzie właśnie ten robi, nie wiem, czy nie dokończyłem. Była taka meta, że właśnie Kassadin i Talia byli grani.
Why would I spare
O nie, ja tu nie widziałem tego.
you?
O nie, to się wyjebałem. No, na pewno się wyjebałem nawet. Nie widziałem Ramusa. Nie wiem, z tupska wyleciał. Myślałem, że na bocie jest. O, to była głupia wyjebka z mojej strony. No jak miał to, to bym przeżył, to slow daje.
Banshees może? Widzę, że to proponują. Czemu Relajka jest w Essential Itemów? A ta Fiora też widziała przed chwilą, że tam jestem. Że mnie zabili i ona zostaje, nie? Nie wiem, jak tą Fiorą się stąd wyniósł, jak widział Kassadina i tego w dżungli. Zajebisty Kassadin. Takie 4 kile z dupska po prostu. No, Fiora to jest jeden z tych graczy, co nigdy tego topa nie opuści. Już to zauważyłem.
The depths of space crawl with terrible entities.
No, zrobili smoka i wieżę na bocie.
Prey they gnaw this world.
I ten tutaj też widzę. O! Prolisin.
Starfire.
Asystę przynajmniej zgarnąłem. Lisin tu kieruje tutaj, widzę. No się zaraz zagro straci.
This will be quite the deadly spectacle.
Jak to się rzuca, tak? A do przodu tam gdzie stoję? Czy gdzie? No, tam gdzie stoję, dobra. Drugi raz w życiu ten item zbudowałem, więc wiecie. Sobie to tu już weźmie.
My works are revered by worlds I have never even visited.
To jest fajne, bo to wrzucam na ten drugi krąg zawsze, jak jesteście. Ta to pamiętam. Fiora na bota idzie. Zaś nie mam gdzie farmić. Farmę mam tragiczną, no ale... Chodzę po tej mapie jak krowa tylko i wyłącznie. Oni tam ją gonią?
All terrestrial dragons are but pale imitations of my kind.
Nie mam za dużo tego gówna tam siedzi. Żeby wbić. To nie wiem, czy jestem takim dobrym one-shoterem na ten moment, raczej nie. Idziesz na te kurczaki? Serio?
Feels good to make things again.
No co to za kradzież jest?
Time to give them a show. I
O!
to catch Targon in the flames.
Mogłem szybciej to wrzucić. On znowu słashowała? Czym się wydało? No, znowu chyba ta nowka słashowała. No to jest samo przecież, halo.
You are more useful as dust.
Na Fiorę idą, no właśnie. Alice nie odpuścił, widzę. Nie można ją przynajmniej spróbować uratować.
Anyone want some stardust?
No.
I never mind too hungry.
Nie mam stuna.
Is any you exciting?
Nie, mógłby umrzeć ten ziomek na przykład, nic by się nie stało. Dziękuję, że umarłeś.
Ładny slowek.
Does it care?
Zabiło go. Fajny to ma ręcz, muszę przyznać.
Dragon's breath it is.
Jak z tą Fiorą i tu czyścimy po prostu. A mi się mana nie kończy.
This sun could do with a new
Ale jest z tym Heroldem całe życie, nie?
Destroyed an inhibitor.
Nie, już bym cofnął, bo mi się respi jak mrówki, jest dopiero 17 minuta, ziomki. No nie ma sensu, no. Ten kurwa, jaki agresor. No i on 2K golda sobie wrócił. Chyba Lajandra albo Lajka będzie dobra. Lajka jest strasznie słaba, ale mi się wydaje, że dalej na takiej postaci jak Aurelion nie jest taka zła. Jest ponerfiona oczywiście. Listen, jaki taktyk. O, Guardian Angel ma nowy itemek, no. Nową ikonkę.
I've seen enough.
Widziałeś dość, Aurelionku? No tak, widziałeś dość. Mam moje core itemy już teraz.
But it's no star.
A, powiedział, że się świeci, ale nie jest gwiazdą. No to też jest fajne, bo jak to zwiększamy, to dalej możemy lecieć. Nie wiem, czy ktoś pamięta, jak grał taki ziomek z Ameryki Aurelionem. Wjechał taką galaktyką w pierdolu całą tutaj, do bazy. Mi się to podobało.
Wherever I am, it's a fashionable part of the universe. Even here.
No, tragiczną mam tą farmę. Ale roamowałem, więc mogę na to stracić.
Shall tread upon the stars.
Chcę sprawdzić coś, czy ja mogę tak najechać tym na kogoś. Nie, to chyba nie wiem, czy tak to działa.
Why not?
Musi w kogoś to trafić.
Destruction needn't be a maudlin affair.
Na przykład teraz tą dolnym go chciałbym trafić, albo tym górnym. No nie, to musi tak w kogoś wjechać, widzę. Super zabawa z kurczakiem, wiem, ale testuję sobie coś tylko. No to jest fajny pick na mida, dobrze było mieć tego Aureliona, ale na przykład Talię bym dużo bardziej chciał ogarnąć, albo Kassadina nie masz tyle do ogarniania, on też jest dobry roamerem.
Nothing kindles beauty of stars.
To nie wiem, róbmy to. Trzy poziomy przewagi? Nie, dwa.
I'm going to throw a star at you.
No, mogę wjechać galaktyką.
The sphere of
PZW sobie przerywam. Ale Lisin pokczam. No tak nie fajnie to teraz wyszło, ta Fiora była trochę tak zzonowana. Ja się boję tego W wyłączyć, ale za szybko to wyłączam.
Dreaming is absurd, but admirable.
No, uciekajmy.
Legends diminish without my intention.
To w ogóle na trójkę sobie dam.
No tylko Twitchu uważaj. Fajnie to nadbije już. Nie, ja się tu mogę wbić, nie? Jolo. Ale kto maści tutaj ładny. Maści, zajebisty język logopeda. Uderzę ładnie. To jest taki DPS, trochę off-tank. Poddali się z tego, co widzę. Nic, fajnie ten Aurelionek. Sprawdziłem, to mi się podoba nawet. Może go kupię na głównym koncie. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Sorry, że bez kamerki. Jutro będę mieć czas. Jutro jest taka przerwa, powiedzmy, w tych pracach, więc no. Będę mógł coś podczas dnia nagrać, a nie po północy. Zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, cześć.